I są dwa sposoby na robienie materiałów sponsorowanych. Pierwszy jest taki, że bierzesz e, katalog i dane techniczne, recytujesz i mówisz, że wszystko jest świetne. Tutaj Motion Track Brake System, Load Dependent Control System, Suzuki Drive Mode Selector, S D M S, chwytliwa nazwa, nie? Slope Dependent Control System. Wszystko jest świetne. Cześć, to ja Andrzej. Jeżdżę dzisiaj na motocyklach. Mam nadzieję, że to nie ostatni taki dzień w tym roku. Jeżdżę to słowo klucz, ponieważ to są motocykle do jazdy. Uwaga, to jest materiał sponsorowany, ee, ale szczery, jak zwykle. I są dwa sposoby na robienie materiałów sponsorowanych. Pierwszy jest taki, że bierzesz, znaczy tego nie znam do końca, po prostu obserwuję to, co się dzieje w sieci, że bierzesz e, katalog i dane techniczne, recytujesz i mówisz, że wszystko jest świetne. Albo drugi sposób, taki, żeby może trochę się nad tym zastanowić, nad tym motocyklem. A może zastanówmy się w ogóle nad segmentem klasy Adventure. Tak naprawdę ile przygody my potrzebujemy od motocykli w tym segmencie. Bo wiecie, jeżdżę na, jeździłem na przeróżnych e, motocyklach, w sumie wszystkich w tym segmencie i jeździłem na nich e, za każdym razem w sposób, nazwijmy to, szukając limitu, na przykład w terenie. Wiecie, rajdy terenowe, nawet na prezentacjach, jeździmy po pustyniach z ogromnymi prędkościami, skaczemy tymi motocyklami. Dzieje się często prawie że wszystko. A później tak się zastanawiasz nad tym, czy ktokolwiek w ten sposób będzie jeździł tym motocyklem. Bo wyobraźcie sobie, jest taki pan, nazywa się Marek Dąbrowski i Jacek Czachor. Pozdrawiam ich serdecznie, jeżeli będą oglądali ten film. Z nimi ostatnio rozmawiałem na temat motocykli Adventure. I oni mówią, ej, ale tak naprawdę te motocykle nie nadają się do takiej jazdy, w jaki sposób są reklamowane. No bo w reklamach motocykli Adventure, tymi, gdzie one jeżdżą po wydmach, skaczą, po, z koła biorą wielkie głazy, to jeżdżą zawodowcy, kierowcy rajdowi, wyścigowi. I oni mówią, ej, ale tak w prawdziwym życiu to się do tego w ogóle nie nadaje. A jeżeli nawet ktoś będzie próbował, bo są ludzie, którzy próbują, to A, będą eksploatować nadmiernie sprzęt i nadmiernie siebie. Zapraszam Was do dyskusji o tym, ile, ile, jak bardzo przygodowy musi być motocykl do przygód. Bo dzisiaj jeżdżę tymi motocyklami Suzuki V-Strom dziesięć pięćdziesiąt w dwóch wersjach, to jest X T, to jest model bazowy. I jeżdżę sobie nimi po okolicach Wisły. Po prostu to jest taka klasyczna ucieczka weekendowa. Wychodzisz z domu, wsiadasz na motocykl i jedziesz sobie szukać jakichś e, śmiesznych ścieżek. Ja tak naprawdę większość czasu jadę bez gazu, powolutku, wybieram sobie ścieżkę i ten motocykl Na drogowych oponach przejeżdża to wszystko bez najmniejszego problemu. Wiem o tym, że mógłbym tym motocyklem jechać zdecydowanie szybciej. Dlaczego? Dlatego, że jest to silnik, który owszem, na papierze mówi, że ma sto siedem koni mechanicznych, ale ma praktycznie tyle samo newtonometrów, bo ma sto newtonometrów. Na papierze myślisz sobie, nie no weź, przecież konkurencja potrafi mieć sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. Tylko znajdźcie mi takiego kozaka, który będzie używał tych stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Ja tym motocyklem jeżdżę sobie po mieście, wjeżdżam nim za miasto, ani razu nie zabrakło mi w nim mocy. Nie myślę, że, że dziadzieje. Ja ciągle lubię jeździć szybko na motocyklach, ale lubię jeździć szybko na motocyklach, które służą do szybkiej jazdy. Te motocykle służą do jazdy przyjemnej, do wypraw. I potencjał tego silnika jest zupełnie wystarczający. Co ciekawe, yy, zawsze mówię co ciekawe. Co ciekawe, mówię co ciekawe. Suzuki ma zupełnie inne podejście do tworzenia motocykli niż inni producenci. Wszyscy są w tym pędzie, wiecie. Coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. Kiedyś się ścigali w motocyklach sportowych, że one miały mieć coraz więcej mocy, coraz mniej masy. E, teraz ścigają się właśnie w tym segmencie, w segmencie Adventure. Muszą mieć jak najwięcej gadżetów, e, półaktywne zawieszenia, muszą mieć e, duże koła, wysokie skoki, cześć piesku. E, I robić niewiarygodne rzeczy. Teoretycznie. I tam jest skoncentrowany ten wysiłek, ten, ten wyścig zbrojeń. A Suzuki zawsze tak się spatrzy na to wszystko z boku. Mówi, po co? Otóż musicie wiedzieć o tym, że kupując motocykl, płacąc za niego cenę X, to na tą cenę X nie składa się to, że tutaj jest trochę plastiku, to jest trochę aluminium, tutaj są, tu są felgi, tu przełączniki, tu silnik, tu sprzęgło, tu napęd. Nie. Wy płacicie za development, czyli na, za rozwój, który koszt rozwoju tego modelu. Czyli za pracę wszystkich inżynierów, konstruktorów, ee, maszyn pomiarowych, to wszystko, wszystko, testów składa się na cenę ostateczną motocykla. Więc Suzuki wychodzą z założenia, ej, słuchajcie, mamy przecież świetnie sprawdzone silniki, które są totalnie idiotoodporne i totalnie nie do, nie do zabicia. Mamy sprawdzone zawieszenia, mamy sprawdzone ramy, wszystko przecież to działa tak dobrze, że nie potrzeba jest niczego więcej. Dzięki temu te motocykle na tle konkurencji są naprawdę okazją. E, gdzieś tutaj podpiszemy sobie ceny, żeby, bo wiecie, to moment sezonu, bla, bla, bla. Więc nie winduje się ceny w górę, więc dzięki temu masz motocykl za mniej kasy i możesz mieć więcej kasy na wyprawy. Nie zmienia to faktu, że te motocykle są wystarczająco nowoczesne, są, mają wszystko, czego potrzebujemy w obecnych czasach. X T jest bogatsze, jeżeli chodzi o elektronikę, więc ono ma A B S, który reaguje na złożenia, czyli to, co się nazywa cornering A B S u innych producentów. Tutaj, o czekajcie, w ogóle to będzie hit, bo ja sobie zostawiłem ściągawkę. Suzuki, za co kocham Suzuki najbardziej? Za nazewnictwo. Muszę mieć ściągawkę, bo ja bym tego w życiu nie zapamiętał.
Cornering A B S nazywa się tutaj Motion Track Brake System, czyli mamy ten czujnik, który wyczuwa, jak jest motocykl złożony, możemy z garści hamować i nie, motocykl się ani nie odprostuje, ani nie uśliźnie. Hill Hold Control System, no to akurat łatwe, przytrzymujemy hamulec w tym, w tym modelu i on nam się nie cofa do tyłu. Jak motocykl jest załadowany, to jest naprawdę wygodne, no bo nie musimy trzymać nogi na, na hamulcu. Ale, uwaga, Slope Dependent Control System. To jest nowość, nikt tego chyba nie ma, że motocykl wyczuwa, że zjeżdża z górki i też do tego dostosowuje A B S. No, niesamowite. Load Dependent Control System, czyli wyczuwa, czy jedziesz z pasażerem, czy nie. I nie to, że usztywnia zawieszenie, nie, po prostu dostosowuje tego pracę A B S-u. I uwaga, Suzuki Drive Mode Selector, S D M S, chwytliwa nazwa, nie? Chodzi o to, że możesz sobie ustawić mapowanie silnika i to akurat bardzo to, to czuć. Tryb A, B, C, A jest bardzo bezpośredni, bardzo agresywny. B, powiem Wam szczerze, że jest naprawdę też mocno, mocno reakcyjny, a C to jest taki łagodny, bardzo fajnie się go używa. E, tutaj mogę powiedzieć o silniku, bo już powiedziałem, że jego osiągi są wystarczające, ale on jest cały czas rozwijany i wtrysk paliwa w tym motocyklu to jest po prostu no już praktycznie perfekcja. Jest tak precyzyjny ten sprzęt na, na ruch manetki gazu, e, i ten silnik przez to też, przez rozwój tej elektroniki jest, wydaje się być o wiele żywszy niż w poprzednich modelach. Na tym agresywnych trybach, agresywnych, tych dynamicznych nazwijmy to, naprawdę dajesz ten gazu w mieście i ten cały czas chce jechać. Więc to jest naprawdę, pokazuje, jak dużo elektronika, rozwój elektroniki potrafi, e, zmienić. To, co jest na przykład dużym udogodnieniem, to to, że sam, samochód, motocykl automatycznie podbija trochę obroty w momencie, kiedy naciska, naciskamy sprzęgło, e, i wie, że będziemy, że będziemy ruszali. To są takie, wiecie, małe rzeczy, które powodują, że ten motocykl naprawdę jeździ się bardzo łatwo i przyjemnie. A o to przecież chodzi w jeździe turystycznej, żeby było łatwo i przyjemnie. A jak trzeba, to dynamicznie, więc może być też dynamicznie. E, żeby wyczerpać temat, tak samo podwozie, czyli amortyzatory. Ja patrzę się na te lagi i to jest to samo, nad czym się zachwycałem w modelach G S X S tysiąc siedemset pięćdziesiąt. To są stare, dobre, sprawdzone lagi, amortyzatory z regulacją manualną, które są po prostu już tak przez te wszystkie lata rozwoju i obserwacji klientów są tak dopracowane, że ten motocykl jest A, bardzo komfortowy, on jedziesz nim po nierównościach i czujesz, jak on fajnie to wszystko wybiera, sobie buja, ale w momencie, kiedy chcesz jechać szybciej, to nie ma problemu z trakcją, on się prowadzi genialnie, jest tak wyważony ten motocykl. Też ponownie, nie dlatego, że on nie był co kilka lat totalnie zmieniany i nie było błędów. Mając tą jedną konstrukcję, zbierając te wszystkie dane przez te wszystkie lata, to doprowadzili to do perfekcji. Więc jeżeli chodzi o kategorię zmiany kierunków, prowadzenia, pewności prowadzenia, to autentycznie Suzuki według mnie stoi na, na szczycie listy, jeżeli chodzi o, o motocykle w tym segmencie. Nawet fakt, że nie ma tutaj dwudziestu jeden cali z przodu.
Wiecie, no do takiej jazdy, do wyprawy nie potrzebujemy dwudziestu jeden cali. dwadzieścia jeden cali nam się przyda w rajdzie, ale tutaj dziewiętnaście cali to jest w zupełności wystarczający rozmiar koła, a dzięki temu ten motocykl pewniej się prowadzi po asfalcie, gdzie spędzi większość swojego czasu. Przecież. No, e, pewnie chcielibyście, żebym z-, e, albo nie wiem, ktoś by chciał, żebym więcej, e, różnic, e, pokazał w tych motocyklach, ale to akurat sobie przeczytacie na stronie Świata Motocykli. No wiecie, takie proste rzeczy jak, e, regulacja szyby, tutaj jest, tutaj nie ma. No i ta elektronika, jeżeli jesteście przeciwnikami elektroniki, no to weźmiecie sobie ten tańszy motocykl. On ma po prostu A B S i kontrolę trakcji.
A teraz by trakcja była cały czas włączona, nie?
No.
A to dobrze, to znaczy, że ta trakcja działa tak dobrze, że pozwala ślizgać, nie?
Offroadowo, tak? No.
Ale to dobre.
No właśnie mówiłem, że nie czuję trakcji w ogóle.
No, to właśnie dobrze, bo ona właśnie taka ma być, nie? Bo na tym podjeździe ja też czułem, że ona coś działa, ale on wjeżdża.
Możesz wyłączyć w trakcie jazdy bez najmniejszego problemu, to też jest taki uchon. Po prostu jedziesz, zamykasz gaz, klik, klik i jest wyłączona, możesz zaatakować jakiś podjazd albo nie wiem, zrobić sztuczkę, bo ten motocykl lubi robić sztuczki. Nie będę ich prezentował, bo staram się pracować nad sobą, że będę wam pokazywał sztuczki na motocyklach, które nadają się do sztuczek, a te no to po prostu będę pokazywał w taki sposób, w jaki powinny być użytkowane, czyli w przyjemnych okolicznościach natury. Eee, akurat regulacja szyby to ja w ogóle nie rozumiem. Ostatnio słyszałem tą teorię, że po to się robi regulację szyby, w ogóle nie, nie chcę tego urwać, no nieważne, po to się robi regulację szyby tutaj. Eee, kurde, muszę to zrobić. Nie chcę tego zrobić. Zrobić to? Zrobię to. Nie zrobię tego. O, zrobię to. O, proszę. Zrobiłem to. Solidne. To jest akurat powiem wam, że solidne, to się na pewno nie zepsuje. Słyszałem teorię, że po to się robi regulację szyby w miejscu tak niedostępnym, po to, żeby nie regulować szyby w trakcie jazdy. No tego nie wyregulujemy w trakcie jazdy, to sto procent, no i będziemy musieli, musieli zatrzymać. To jest, wiecie, japońskie podejście do, do bezpieczeństwa. Trzeba je zaakceptować. No. I chyba tyle. Chciałbym, żebyście wy napisali w komentarzach, e, albo, nie wiem, wysłali wiadomość, czy ja dobrze mówię. Czy to nie jest tak, że my do turystyki potrzebujemy niezawodnego, pewnego, wygodnego motocykla, jakim jest Suzuki, bo akurat jeżeli chodzi o niezawodność, to, to jest legendarny, legendarny motocykl, jeżeli chodzi o niezawodność. I na przykład takie małe rzeczy jak to, proszę, kluczyk. Nie system zbliżeniowy, bezkluczykowy, który no, no nie słyszałem w historii wielu, żeby gdzieś zawiódł, ale to wciąż jest coś, co wkładasz, przekręcasz i, i działa, tak? Więc pytanie do was, czy ja dobrze gadam, czy bzdury gadam? Czy potrzebujemy te motocykle, bo nie chcę hejtować innych, innego podejścia, ale wiem, jak to, do czego to się sprowadza w praktyce. Ja się zachwycam tym przez chwilę, a później tego nie używam. Więc może mieć coś, co po prostu od samego początku Spełnia nasze oczekiwania, a zaufajcie mi, że jeżeli będziecie chcieli jechać szybko tym motocyklem na drogach, na przykład, nie wiem, w Alpach, gdzieś tam, na krętych jakichś fajnych, to wszystko zależy od waszych umiejętności i będziecie w stanie nim pojechać równie szybko, bo on ma wystarczająco dużo mocy, żeby przemieścić was bardzo szybko z jednego zakrętu do drugiego. No. I wyhamować, bo to też jest ważne. Hamulce też są świetne w tym sprzęcie, bo to jest e, Tokiko takie, które znamy od lat. Są bardzo ostre, bardzo mocne te hamulce. No. Tyle. Zapraszam do dyskusji. Czy to jest motocykl turystyczny, jaki potrzebujemy, albo jaki jest potrzebny motocykl turystyczny? Czego potrzebujemy od motocykli turystycznych? No. Dajcie, pogadamy sobie o motocyklach. Pozdrawiam, cześć.